Cześć, mam wam do przekazania pewne dwie wiadomości. Pierwsza, w sumie trzy. Pierwsza, nie idziemy do Jarkendaru jeszcze.
Эй!
Druga, znalazłem Kordelas.
У меня есть для тебя сабля.
Ты шутишь?
Нет, конечно. Вот, держи свою новую подругу.
Ну, спасибо, приятель. Вот это другое дело. Настоящее оружие для настоящего пирата. За такой щедрый подарок и самого дорогого не жалко. Так что возьми эту бутылку рома. Такого ты нигде не отыщешь, уж поверь мне.
Super, butle za miecz. Rum skipa. Okej, wypijmy to. A, spoko, spoko. Spoko nagroda, uważam. Jednak. Z początku wydawało mi się to takie mech, ale dobra. I tak, nie idziemy do Jarkendaru. Dlaczego nie idziemy do Jarkendaru? Bo znalazłem bardzo ciekawy wątek, który możemy poruszyć. Tak jak Gildii Zabójców nie mamy, tak jak zadanie z Lotarem nie mamy, bo zepsułem jakby rozmowę z Lotarem i bo zostaliśmy najemnikiem wcześniej, to jednak nie zepsuliśmy wątku opiekunów. I tak znaleźliśmy wcześniej tego Dagota przy kapliczce Innosa, tam gdzie idzie się po runę jako nowicjusz w próbie tego Ulethara, czy jak mu tam? Ulathara? No jakoś tam, ten drugi obok Pyrokara. Patrz, jak tam szybko wytrzymałeś, Zjoda. To dostaliśmy zadanie znalezienia serca Lucjana, jakiegoś tam demona, prawda? No i nie wiedziałem, gdzie jest ten demon za nic w świecie. Jednakże teraz się dowiedziałem. Od razu mówię, zresearchowałem temat w internecie, także ja w żaden sposób nawet nie wiedziałem o tym.
Чего ты хочешь?
Niestety. I tak, po pierwsze załóżmy pierścień. Po pierwsze załóżmy pierścień. Pierścień żelaznej skóry? Tak. Albo ten, nieważne. Pierścień mroku. I musimy udać się do tej kotlinki, gdzie jest Lester i tam ponoć będzie. Przeczytałem to w internecie, więc sam za Chiny Ludowe wątpię, że nie spodziewałem się naprawdę, gdzie miałem się udać. Także fajnie, że jeszcze jakiś wątek możemy zrobić przed udaniem się do Jarkendaru. Poczekajcie, zmienię nazwę odcinka, bo napisałem opiekunowi, a napiszę Serce Luciana.
Dobra, idziemy. Bez zbędnego gadania. Udajemy się. Ale naprawdę spodziewałem się, że to będzie w jakiejś lokacji, która będzie na przykład, nie wiem, związana z returningiem, zupełnie innej lokalizacji, a tu się okazuje, że w Khorinis jednak można ten wątek poprowadzić. Naprawdę, nie spodziewam się, że to będzie w tej kotlince. Od razu może pójdziemy do Xardasa, spytamy się go, co tam i tak dalej. W sumie dosyć niedawno u niego byłem, z 10 odcinków temu, ale chyba od drugiego rozdziału nie byłem. Możliwe, że ma jakieś dla nas zadania, czy coś, czy może mu zaraportujemy o czymś, chociaż on nam mówił. Tylko o ważnych rzeczach. Podoba mi się to, że zdobyłem ostatnio ten miecz. Ogólnie nie jestem zadowolony z wydaniu 10 tysięcy 10 tysięcy złotych monet na tą umiejętność, bo ona widzę, że mi nie daje za dużo. Regeneracja życia, owszem, uważam, żeby się przydała. Nawet jeśli by była powolna, to by się przydała, ale regeneracja wytrzymałości, nie widzę jakiegoś power spike'a. No i dobra. Nie wiem, czy Lester poszedł do Xardasa, czy gdzie on jest? Czy siedzi w kotlince? Bo mi się wydaje, że tak jak gadamy mu o tych dziwnych snach, żeby udał się do Xardasa, to on u tego Xardasa siedzi chyba aż do trzeciego rozdziału, kiedy wracamy z Górniczej Doliny i daje nam runę. A widzicie, ciekawy wątek moim zdaniem, że Lester pionę bije z Xardasem. Strasznie tu zarośnięte. Ale nie dziwię się, w sumie tutaj nikt nie chodził, więc ścieżki nie ma wydeptanej. Raczej mało osób tutaj chodzi. Powozy tak samo żadne nie przejeżdżają. Okej, jest Xardas.
Я...
I nic. Nic nie możemy. No okej, nieważne. Więc wczytajmy grę. Będzie szybciej niż schodzić. 35 godzin 30 minut. A, no tak, bo to przecież jak wczytujemy grę, to nie nabija nam na save'ie, no to ma sens. Dlatego tych godzin oczywiście jest mniej niż tych, które nagrywamy. Fajnie, że mamy teleport do czarnego trolla.
Która odnoga? Chyba prawa. Tak, prawa. I tu w lewo. Dobrze. Pamiętam, że kiedyś na przykład jak grałem w Gothica, to sobie myślę, a tu se przyjdę, tu se od razu do miasta pójdę i wiecie, nie zbierałem żadnych przedmiotów, bo pamiętam, że już tam później myślałem sobie, nie no, trzeba poważnie podchodzić do tej gry, to wiecie, badałem tą kotlinkę Lestera i tak dalej. No wiecie, kiedyś się inaczej troszeczkę grało. Kiedyś na przykład jak grałem w Gothica trójkę, to od razu tu ja pozapieprzałem do Trellis. Bo wiecie czemu? Bo zadanie z Xardasem było oznaczone taką samą miniaturką, jak miasto Trellis. I pomyślałem sobie, nie no, on jest w Trellis na pewno. I tutaj gdzieś powinno być. Z tego, co wyczytałem w necie, więc nie wiem. Może mnie nie oszukali. Ktoś tam chyba jest.
Так вот, кого хранители послали мне в подмогу. А ты не производишь впечатление сильного воина.
Kto to jest?
Хранители. А как ты узнал?
Ты хоть имеешь представление, что за кольцо у тебя на руке? Кто дал его тебе?
Мне дал его Дагот.
Все правильно, один из хранителей. Это кольцо — их символ власти. Именно поэтому я и заговорил с тобой. Судя по твоим словам, ты еще только вступил на этот путь. Что привело тебя сюда?
Myślałem, że to krew z początku, ale jest ślepy.
Я ищу древнего демона, Люциана. Может, ты мне поможешь в моих поисках?
Ха-ха-ха-ха-ха. Вот уж не думал. Ты назвал имя Люциан? Считай, что ты уже нашел его. Он находится в пещере позади меня. Хорошо, что ты не пошел туда один. Демон разорвал бы тебя на части.
Ma ciekawą broń bardzo.
А откуда ты знаешь, что он там?
Он там, поверь мне. Этот демон — сущее зло. Я охочусь за ним уже более 1000 лет. И, наконец, мне удалось загнать зверя в ловушку. Но Люциан силен, и мне одному будет трудно справиться с ним.
Вот почему я просил хранителей прислать мне кого-нибудь в помощь. И они прислали тебя. <laughs> Да, парень, похоже, иного выхода, кроме как идти в пещеру именно с тобой, у меня нет. Ты готов?
Хорошо, идем.
Да защитят нас хранители.
Przerażające to jest naprawdę, ten wątek, ale jest mega ciekawy. Trzymający taki w napięciu. Co to za demon? A, to demon, rzeczywiście słyszę. <clears throat> Lucjan. Rzeczywiście, jakbym poszedł sam, to wyprułby mi flaki. <laughs> Jeden doświadczenia dostałem.
Он мертв. Наконец-то! Я уже и не думал, что это когда-либо произойдет.
Да, Люциан мертв. Никогда еще не видел подобных существ.
Сколько силы и злобы было в этом демоне. Я до сих пор не могу поверить, что все позади.
Да, этот бой я не забуду никогда.
Я тоже, мой друг. Спасибо, что помог мне. Теперь прощай. Может быть, мы еще встретимся.
Prawie umarłem. Dostałem jeden atak tylko. Czarna mgła. Posążek demona. Mała esencja demona. Serce Lucjana. Mutagen. Szkielet, ten skórzany mieszek, pas strażnika miejskiego. Jesteśmy strażnikiem miejskim. Stara kamienna tablica. Okej, poczekajcie. Potrzebuję... Boże, pamiętacie, jak było to magiczne wyczerpanie w Elhiverze? Jak na przykład nie mogłem używać teleportu dwa razy pod rząd?
Idziemy do Dagota. Mega ciekawy wątek. Chętnie bym go zrobił. Ale pewnie i trudny. Ogólnie nie trzeba go brać, żeby przejść grę. Na początku stoimy przed wyborem, żeby dołączyć do tych opiekunów. Znaczy dołączyć, żeby podążać ścieżką opiekunów, albo nie. I my się zdecydowaliśmy tak.
Я принес тебе сердце Люциана.
Покажи мне его. Да, это его сердце. Ты доказал, что способен на многое и не пал духом перед смертельной опасностью.
Теперь ты дашь мне свое согласие, мастер?
Ты доказал, что достоин получить мое согласие, и ты получил его. Теперь ступай. Ищи следующего хранителя. Он даст тебе твое следующее испытание. Прощай.
Gdzie mam ich szukać? Nie mam pojęcia. Ale internet na pewno będzie mi służył pomocą. Normalnie to nie znalazłbym nikogo. Okej. Drugi znajduje się ponoć koło Xardasa. Dobra, ja muszę wrócić do Khorinis. Okej. Zmierzamy właśnie do wieży Xardasa, gdyż tam znajduje się drugi z opiekunów, który zleci nam zadanie. Mega ciekawy wątek się szykuje, co nie? Cieszę się, że jednak przyjęliśmy. No i poznamy drugiego opiekuna. Nie, naprawdę powiem wam szczerze, że targają mną takie bardzo emocje. Jak nazwać tą emocję? Podekscytowanie, o. I czuję się jak taki robot, który się zastanawia, a co to te emocje? Ludzie na to mówią podekscytowanie albo radość, kurwa. <laughs> Nie, ale świetnie. Świetnie.
Bo właśnie jest to jakiś wątek z demonami, w sensie nie wiem, czy jest wątek z demonami, ale jest coś takiego jak demonologia i tak dalej, ale myślę, że to może bardziej Saktanomen. Co to jest? Blokowanie magii tarczy, łowca dusz. Tam było coś właśnie język demonów też. Nie wiem, ciekawe wszystko. No wiecie, Jarkendar jak Jarkendar, no co tam, zaginione miasto i jakieś 20 godzin gry w tym. Szukanie skarbów Grega też, wybijanie, pięcie się po hierarchii bandytów, magowie wody, piraci, no i co, no to już znamy, że tak powiem. Bardziej ja nie lubię Jarkendaru, szczerze powiedziawszy. Wątek bandytów jest moim zdaniem fajny. Ale tak to, jak idę zawsze do Jarkendaru, to tak odechciało mi się grać w tego Gothica. Naprawdę. Ale ogólnie dodatek fajny. Dodaje fajne rzeczy. Dobra, mogę aktywować tą kamienną tablicę. Może coś tu znajdziemy. Bo to by mnie teraz interesowało. Boże.
Итак, ты здесь. Дагот мне много рассказывал о тебе.
Nie spodziewałem się, że tak wyjdzie rośnie mi spod ziemi.
И про твою победу над Люцианом, хоть и не без помощи одного из Асгардов. Воистину ты любимец богов.
Так ты хранитель? Значит, я нашел тебя. А мне уже казалось, что я проведу в этих поисках остаток своей жизни.
Ты не мог меня не найти. Так, ладно. Дагот любит, чтобы все было по правилам, поэтому я задам глупый вопрос. Что тебе нужно от меня?
Я пришел и спросить у тебя твое согласие на посвящение меня в адепты Круга Хранителей, мастер.
О, стихии, как неожиданно! Но ты же знаешь, что прежде ты должен выполнить одно мое условие.
Да, мастер, я должен пройти твое испытание.
Хорошо, тогда не будем попусту тратить время. Ты готов принять мое испытание?
Да, мастер, я готов.
Отлично. Итак, я, Мориус, второй страж бога Белиара и восьмой хранитель священных чертогов Вакхана, даю тебе твое второе испытание.
Drugi opiekun Beliara.
Слушай же внимательно. То, что Люциан мертв, это, конечно, хорошо.
Но ваши с Даготом действия вызвали гнев бога тьмы. Этот демон был сборщиком душ для темного бога. Он пожирал души своих жертв для своего хозяина. Мы, хранители, не можем допустить этого и, естественно, знаем, как укротить ярость темного бога. В общем, твое второе задание состоит в том, чтобы вернуть Белиару эти души и сменить его гнев на милость.
И что же это за приношение? Надеюсь, мне не придется приносить в жертву человека.
Нет. Когда ты убил демона, ты взял его сердце. Само по себе оно ничем не отличается от сердца обычного демона, кроме одного. В этом сердце хранятся души тех, кто пал жертвой этого демона. Люциан пожирал не только плоть, но и души убиенных. Вот почему Белиар так разгневался, когда Люциан был низвержен. Ему нужны эти души.
И как нам ему вернуть их?
Все достаточно просто. Души можно извлечь из сердца демона, а в монастыре у магов огня есть книга, в которой указан способ, как это можно реализовать. Найди эту книгу и сделай все по инструкции. А потом отправляйся к ближайшему алтарю темного бога и отслужи ему молебен, принеся в дар то, о чем говорится в книге. Вот, возьми сердце, береги его. Да, и еще. Не забывай про кольцо, которое тебе дал Дагот. И помни, что Белиар коварен и жесток даже к тем, кто ему служит. Сделай все, что я тебе сказал, и ты получишь мое согласие. Ступай.
Okej. Wiecie co? Ja poczytam jeszcze w necie na temat tych teleportów. Okej, jestem znowu. Powiem wam, że wróciłem się na dole, ale jednak się okazuje, że to nie jest wcale na dole ta płytka aktywacyjna. Znalazłem na YouTubie ziomka, który miał nick Kaima i robił jakieś tam poradniki w 18 roku, czy tam 19 roku? Tam opowiadał coś, że w 18. A nagrywał później w 19 jakieś tam lepsze jakości, nieważne. I ponoć płytki aktywacyjne trzeba znaleźć. Tak jak zresztą udało nam się wydedukować po 40 godzinach gry. <laughs> Ale powiem wam, że lokacje tych płytek są tak popierdolone, że wow, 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 naprawdę. I powiem wam tak. Pierwszą sobie teraz zaliczymy. A w następnym odcinku będziemy się właśnie przyglądać zarówno wątku opiekunów, zarówno płytkami aktywacyjnymi, aby poogarniać sobie teleporty. No bo nie ma co się oszukiwać. Ja mam drugi rozdział i powiedzmy, jak ja bym miał jeszcze tam szósty, <laughs> czy tam piąty, nie, piątym chyba się wypływa, to wiecie, zlałbym sprawę, ale z racji, że Nam się to opłaci. Ile mam punktów nauki? Z racji, że nam się to opłaci, to idziemy. Wiecie, nie wiem, czy w przyszłości dostanę normalne runy, czy ja będę musiał korzystać z tego. Dlatego sobie to załatwmy. Ziomek sobie widziałem, że jakiegoś fixa wgrał do daty, który usuwał mu trawę i niby łatwiej je znaleźć wtedy. No i powiem wam tak, ja tych płytek nie będę szczerze potrzebował jakoś bardzo dużo, uważam. Wystarczy mi do takich normalnych lokacji, to przecież ja cały czas z buta zasuwałem. Ale uwierzcie mi, lokalizacje tych płytek są głupie, naprawdę. Dobra. Sorki, telefon musiałem odebrać. Dobra, idziemy, doszliśmy. I patrzcie, tak jak mówiłem, lokalizacja tych płytek jest popieprzona dosyć. Musimy się tu wdrapać. I pomyślelibyście, nie no spoko, przecież to jest w normalnym miejscu. Nie, kurwa, nie jest w normalnym <laughs> miejscu. Tak, to miejsce jest ogólnie użytkowane w normalny sposób w tej grze. To miejsce jest użytkowane. Gra wymaga od nas, abyśmy... Ej, patrzcie, nie było 18 i było jasno. Jest 18 i jest ciemno. I to są stwory normalnie, czaicie to? O, zręczność mi dobiło. Tu jest normalnie... Ej, to są serio zwoje. Nie wiem, czy one były normalnie w Gothicu?
Там ничего нет.
Bo ja nie kojarzę naprawdę za Chiny Ludowe tego miejsca. Serio. I gdzieś tu powinno być. Dokładnie nie wiem, bo dokładnie nie oglądałem. Wyłączyłem, jak już zobaczyłem, że tutaj przyszedł sobie ziomek. No chodź. Parszywa bestia. Dobra.
I gdzie to niby jest? Rzeczywiście, może lepiej było oglądać. Teraz będę szukał 20 lat i się denerwował i przeklinał. Starożytna tablica. Wydaje mi się, że to to. Nie, może ja już zdobyłem wcześniej jakieś tablice. Ale to nie jest zbyt oczywiste miejsce, nie? Posążek demona. Nie mam pojęcia, czy to to, czy to nie to. Arkanum żywiołów, wyższe runy. No tu jest strasznie dużo rzeczy. No dobra, na razie zróbmy tak. Zapiszmy sobie tutaj grę. Udajmy się do tej płytki, do tego kamienia, znaczy... Nie wiem, jak już to nazywać. Przy Xardasie i sprawdzimy, czy uda nam się to aktywować, czy to będzie gdzie indziej. Dlatego nie zapisuję celowo gry jeszcze. Ten goblin to jak człowiek wyglądał. I wiecie, jakbym sobie ogarnął po prostu, nie wiem, tutaj na farmę Onara. Właśnie. Szczerze to by było bardzo dobre. Szczerze to mogłem to już dawno ogarnąć z tą farmą Onara, bo przecież bym pieniądze zgarniał. 150 dniówki. To nie jest mało. A tak to odpuszczałem sobie. A tak to by Onar musiał płacić mi. No niestety. No i poza tym szybciej by te odcinki, że tak powiem, by były krótsze. Nie traciłbym czasu na chodzenie i zanudzanie was. Gdzie ja jestem? W tym gąszczu naprawdę nic nie widać. Naprawdę nic nie widać. Gdzie to jest? Kurwa. To nie to. Ja pierdolę. Cześć.